Witamy, kochani.
Na kanale Gotowanie na Rauszu.
Dzisiaj będziemy robić babkę. Nazywa się babka łaciatka. To jest z przepisu mojej babci, bardzo stary przepis. Będziemy potrzebowali pół kilograma mąki, 500 gramów, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, 4 jajka, trzeba oddzielić żółtka od białek i osobno ubić białka, 200 gramów masła miękkiego, kubek cukru, 3 łyżki kakao i szklaneczka mleka. No mleka to nie wiem, ile mi tam zabierze, to będę kontrolowała. Tak, teraz muszę oddzielić żółtka od białek. Białka idą do tej miseczki, bo będą ubijane. Dobrze, mam dwie miski do tego miksera, to jest mi łatwiej. Nie muszę myć. Muszę oddzielić ładnie. Tak. 4 jajka. I ostatnie.
4 białka.
4 białka.
A dodajesz tutaj jakieś przyprawy czy coś?
Do białek tylko odrobinę soli, szczyptę soli do ubijania. Teraz będę ubijała białka. I tylko dam szczyptę soli, nic więcej. Szczyptę soli. No i teraz je ubijemy. Będzie głośno. Białka ubite odstawiamy na bok. Teraz bierzemy naszą drugą miseczkę. Wrzucamy najpierw masło, wrzucę. 200 gramów masła, dość miękkiego. Troszkę nawet je roztopiłam w mikrofalówce, tak żeby było nie za twarde. Troszkę spulchnimy troszkę masło, dodamy do niego cukier i żółtka. Kubek cukru, niecały kubek cukru i 4 żółtka. Teraz wsypuję cukier, bo to musi się ładnie właśnie ubić. Teraz właśnie spulchnić się musi. To też potrwa chwilkę, a później dodamy żółtka. Tak stopniowo. Teraz będę wrzucała żółtka. Może łyżka nie będzie nawet potrzebna. Tak po kolei 4 żółtka wrzucę. Stopniowo po jednym. Łyżki nawet nie użyłem. Mamy tutaj 500 gramów mąki, którą będę stopniowo wsypywała. Trochę mąki, troszkę potem mleka dam. Ops. Pomaleńku.
Tak. I stopniowo będę dolewała mleczko. Zobaczymy, czy wszystko pójdzie. To jest mąka, 500 gramów mąki, 2 łyżeczki proszku do pieczenia.
Trochę mąki, trochę mleka.
Tak, tak, bo to muszę odpowiednią, bo jeszcze białka potem dam to.
O, jeszcze białka teraz są.
Tak, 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 to muszę wiedzieć, wiesz, nie za dużo, żeby nie była za rzadka babeczka. Dobrze, wsypałam mąkę. Dałam mleczko. Jak będzie trzeba więcej, dodam więcej, bo teraz pójdą. Teraz dam trochę wanilii. Ja się tak odkręca, czy wyjmuję. Czemu ona tak jest mocno zakręcona? Następny raz.
No i zawsze moja pora przyszła do odkręcania.
Oj, tej wanilii. Tak mocno tu się zawsze mi zakręci.
No zalepia się, bo ona jakoś, nie wiem, wysycha w tej nakrętce.
No ja trochę, no troszkę na smak.
No, nie zakręcaj na siłę.
Tak lekko tylko, tak. Teraz to wyrobimy troszkę, parę minut niech się wyrobi. Dopiero dodamy białka. Jak będzie za gęste, to jeszcze mleka dodam. Na wolnych obrotach dodaję te nasze ubite białeczka. To tylko na wolnych, trzeba delikatnie wymieszać. Piec się nagrzewa. Nastawiłam na 180 stopni, ale może będę kontrolowała. Na razie na 45 minut, bo muszę kontrolować. Niech się nagrzewa nam akurat. Ja myślę, że akurat gęstość będzie, tak. Wygląda, że akurat. Ładnie się wymieszało. Jeszcze sobie łyżką tą wymieszam. To zawsze tutaj się, wiesz, tak zbierze.
Wiecie, kochani, na łyżce się zbiera.
No na tym haku to nie hak, taka mieszadło takie.
Mieszadło takie, no.
Mieszadło. Dobrze, to już odkładam. Wyjmę. Już nie będę miksera potrzebowała. Teraz tylko wymieszam sobie tą, o, taką
Masę na babkę.
silikonową łychą. Tak, wszystko sobie tak.
Dosyć rzadkawe to wygląda.
Takie ma być.
Okej, ja się nie znam, nie wtrącam się.
Takie ma być właśnie. Takie ma być, dokładnie. Tak, wygląda, że jest ładnie wszystko. Nieraz tam przy spodzie nie wyrobi dobrze, ale wygląda, że ładnie. Mamy tutaj wysmarowaną foremkę odrobiną masła. Połowę tego ciasta muszę dać do tej foremki, przełożyć, a do drugiej połowy dodam 3 łyżki kakao. Także teraz sobie to ponakładam.
Bo to jakaś babka łaciatka, czy jak się nazywa?
Tak, taka, no, łaciatka. Połowę ciasta nałożyłam, a tu mam 3 łyżki kakao i wsypuję do reszty. Mówiłam, że mikser nie będzie potrzebny, ale wygodniej tak, nie wymieszać niż ręcznie.
Czekaj.
I do tego dam łyżkę cukru, bo kakao jest dosyć gorzkie, tam łyżkę cukru. No i teraz tą drugą połowę nakładamy. Tą łyżką mi wygodniej, widzisz. Na górę nakładamy ładnie. Babka łaciatka. Tak, i teraz to tylko wymieszamy. Kręciła w kółko.
Ładnie uformujemy, żeby to tak później mniej więcej równo wyszło podczas pieczenia.
Tak. Troszkę właśnie przejdzie białego, bo to taka ma być łaciata. Piec się nagrzewa. Na 45 minut na 180 stopni na razie damy. No dobrze. Czekamy na nagrzanie pieca.
No.
Babeczka leci do pieca na górną półeczkę w piekarniku na 45 minut. Oj, babeczka w sumie była 50 minut. Przedłużyłam i zmniejszyłam temperaturę na 170 i jeszcze trzymałam ją 5 ekstra minut. I tak wygląda.
Pięknie.
Troszkę trochę popękała, ale to nic, tak ma być. Ostygnie, to ją wyjmiemy z formy, tak gdzieś po 10-15 minutach.
A będziesz czymś polewać, kochanie?
Nie tylko cukrem pudrem posypiemy, ale teraz musi ostygnąć.
O!
Chcę ją wyłożyć z tej foremki, tylko jestem ciekawa, czy ona mi wyjdzie.
Kochanie, patrzcie, wyskoczyła!
O, wyszła. Wyskoczyła. Z tej strony bardzo ładna, widzisz?
Czyli babeczka gotowa.
Troszkę ją posypię cukrem pudrem. Teraz tak na szybciutko.
I patrzcie, jak żonka moja robi ten cukier puder, bo
Nie, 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 to nie icing, to tylko cukier puder sam.
ja wiem, ale przez sitko.
No, jak przez sitko.
Mówię, że przez sitko. Mi chodziło o sitko, że to tak później właśnie pięknie wygląda.
Myślałam, że lukier zrobię, nie.
Taki bardzo prosty sposób.
Ach, i piękna babeczka.
A wszystko pięknie wygląda.
Tak, niech sobie ostygnie i będziemy próbować.
Czekajcie, czekajcie.
Wygląda ładnie. Myślę, że się udała, nie?
Muszę na nią popatrzeć.
Wygląda, że się udała.
Piękna. Patrzcie tylko teraz.
Babeczka upieczona. Posypujemy lekko cukrem pudrem.
Żeśmy sobie ukroili
Będziemy zaraz próbować.
i spróbujemy.
Kawałeczek. Ja sobie urwę kawałeczek.
A ja sobie całego takiego plasterka złapię.
A ty całego? Ja białej spróbuję.
Pięknie wygląda. Próbujemy.
Bardzo dobra.
Czuje się masełko.
Powiem wam szczerze, taka babeczka nadaje się do kawki, do herbatki.
Fajna babeczka. Do kawki. Na śniadanko. Pycha. Dobry smak.
Babeczka się udała, że muszę jeszcze zjeść kawałeczek.
Bardzo dobre.
Przepyszna.
Za dużo nie możemy jeść, bo jemy to przed obiadem, bo to będzie deser po obiedzie, to tylko po troszeczku, a potem po obiedzie se zjemy z kawusią.
O, właśnie.
Na razie, kochani.
Trzymajcie się.
Pyszne.